Siemano, siemano, w niedzielę MexicanoTV otwiera wam drzwi jak zawsze o poranku. Kurde, jeszcze, o, dobiło się. Jak zawsze o poranku. Kolejny dzień z trzeźwością. Będzie to już 2 tygodnie i pierwszy dzień, także super jest, naprawdę. Czuję się, słuchajcie, coraz lepiej, coraz, coraz lepiej funkcjonuje. No jeszcze trochę przydałoby się tej energii nabrać, ale zaraz dojdziemy do tego, bo chcę trochę pozdrowić widzów, ponieważ wczoraj się trochę nazbierało, więc pozdrowię tylko połowę, drugą połowę następnym razem. Pozdrawiam Łukasza z Gorlic, pozdrawiam Cię, Łukasz z Gorlic, pozdrawiam Cię serdecznie, dzięki, że byłeś wczoraj na live'ie, ale to dojdziemy później. Mariusza Krzyszka ze Świętokrzyskiego, pozdrawiam Świętokrzyskie i Was dwóch również. Dzięki, że byliście razem, że mnie wspieracie i w ogóle naprawdę dużo lepiej się czuję, mówię Wam szczerze. Andrzeja Złukowca <laughs> oraz Jaśnie Oświeconego z Podlu Bartowa. No może i dobrze, że ty jesteś jaśnie oświecony, spoko. Może i mnie oświeć trochę. Matiego Cieślika. Pozdrawiam cię, Mati Cieślik, skądkolwiek byś nie był. Też pewnie byłeś wczoraj na live u mnie. Super. Fajnie, fajnie w ogóle. Zaraz to dojdę do tego wszystkiego. Najpierw was pozdrowię. Patryka Lisa. Pozdrawiam, Patryk Lis. Mam nadzieję, że jesteś taki jak lis, no. Tak, żeby tak było dobrze, nie? Trochę żartuję, także się nie przejmujcie. Pozdrawiam też również Dawida. Dawid, pozdrawiam cię serdecznie. Zapraszam na kolejne filmiki, live'y i tak dalej. Huberta i Piotra oraz Rafała B. ze Skawina. I to na razie z pozdrowień będzie tyle. Słuchajcie, i teraz trochę pogadamy o różnych innych rzeczach. Może najpierw zaczniemy od tego, jaka to dzisiaj będzie u mnie dieta. Jaka to będzie dzisiaj u mnie dieta? To sobie wymyśliłem. To znaczy ja już jestem, szczerze mówiąc, po śniadaniu. Jestem po śniadaniu, także słuchajcie, co było na śniadanie? Wstałem dosyć wcześnie, bo wstałem o 4 rano. No bo już teraz tak ja będę wstawał, bo już widno się robi o 4. Wstałem o 4 rano, no oczywiście pierwsze co zrobiłem takie mini śniadanie, czyli, znaczy to nie było takie mini, no. To były płytki kukurydziane, oczywiście z mlekiem 0,5, no bo takie jest wskazane na dietę. Przy okazji poznacie dietę, jaką ja zażywam, jaką się kieruję przez tą trzustkę. No bo niestety, no trzeba uważać, co się je i tak dalej, no. Oczywiście popite wodą, potem jeszcze, nie, dodatkowo. No i coś jeszcze do tego. Do tego zjadłem jeszcze twaróg, zero tłuszczu, czyli beztłuszczowy, razem z dżemem.
Kurde, muszą latać jeszcze mi tu. Po moim niebie latają. Twaróg, mówię, no zero tłuszczu, razem z dżemem, bardzo dobre, polecam. Bardzo dobre, polecam. Szkoda, że nie wziąłem do tego bułki, ale bułka się przyda. <clears throat> Podejrzewam, że na obiad, bo słuchajcie, w tej całej chorobie jest tak, bo ja chcę was trochę wprowadzić też, skoro już ja choruję i chorowałem, a na pewno jeszcze nie jest wszystko ok, to przynajmniej spróbuję was wprowadzić, nie, w to, jak mniej więcej, jak się ja przynajmniej zachowuję, <laughs> żeby przeżyć, nie? <laughs> Śmiesznie to zabrzmiało, no ale tak to jest. No, w tej chorobie po prostu, z tego nawet co wyczytałem, nie, to można jeść, trzeba lepiej jeść po kilka posiłków dziennie, tylko że mniejszych. Nie wiem, może dlatego, żeby trzustki nie przerzucać, nie przeciążać, przepraszam. Nie przeciążać i tak dalej, nie. Także mówię wam. A, i sprawdzałem, gdzie jest ta trzustka w cholerę. A ona gdzieś jest tutaj. Gdzieś tu w tym miejscu. A ja zawsze myślałem, że jest tutaj. Ale wziąłem, a ten atlas tej fizjonomii, tak, dobrze ja mówię, człowieka, gdzie co jest, jakie narządy, no i okazuje się, że trzustka jest gdzieś tutaj. To mnie w ogóle tu nic nie boli. Tu mnie boli, a tu wychodzi, że tu jest śledziona. No chyba, ale ja nie jestem lekarzem, to także wiecie, słuchajcie, trudno. No i słuchajcie, co będzie na obiad? Znaczy na obiad, no na drugi posiłek. Właśnie gotuję sobie marchewkę teraz, bo też jest polecana marchewka. A, i przed chwilą zjadłem banana jeszcze. No, także nie głoduję, jem i to jem coraz więcej i coraz częściej, to dobrze wróży. No teraz gotuję marchewkę, to będę miał sobie marchewkę jak na przekąskę, jak to się mówi. Także jakoś sobie staram się radzić. Wyrzucili, uciekłem ze szpitala, to teraz sam muszę sobie radzić. O! No i tak, a na następne posiłki zobaczymy. Pewnie znowu będzie jeszcze twaróg z dżemem. Pewnie będzie, co będzie, co może być. Może zrobię właśnie taką sałatkę z sałaty i z pomidora, tylko że mówię, pomidor musi być bez skórki, czyli a żeby łatwo go obrać ze skórki, to najłatwiej go sparzyć. Po prostu wrzucić do wrzątku, nacinasz jak jest, no jest pomidor, no, u góry nacinasz kwadracik mały, wrzucasz do wrzątku, nie wiem, 2-3 minuty, wyjmujesz, ta skórka sama odejdzie. Normalnie odrywasz, o, na luzaku, nie? Więc może takie coś zrobię, no. No jutro będę już musiał się zaopatrzyć w jakieś jedzenie, no. Niestety, może zrobię rybę, zobaczymy, no. No i tak to wygląda, słuchajcie, no. I tak minie u mnie dzień. I tak sobie będę siedział, sączył jakieś soki, o właśnie patrzę na butelki po żubrze. <laughs> Aż kurwa jego mać. Aj, przez ten żuber to ja się mam teraz.
No i słuchajcie, no jakie plany na dzisiaj? No może coś jeszcze nagram, zobaczymy. Tak jak wczoraj mówiłem na live, może jeszcze odpalimy na tym samym celu live'a, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Nie chcę obiecywać, bo potem nie chcę z dupy, z mordy z dupy robić. Z mordy dupę robić. O, no. Także na pewno nie będziemy jeszcze tego, jeszcze nie wiem, no. Na pewno poinformuję wcześniej. Co jeszcze? No, w ogóle przede wszystkim to bardzo bym chciał podziękować dla tych wszystkich osób, które wczoraj były u mnie na live'ie, bo naprawdę ja nie spodziewałem się aż takiego wyniku. Ja tak oscylowałem na 200 zł, no i myślę, i będzie okejka, nie? No i naprawdę jestem zadowolony. Ktoś zadał mi pytanie, co ja zrobię z tymi pieniędzmi. No cóż ja mogę zrobić z tymi pieniędzmi? Wiecie, że to od razu się nie dostanie, gdzieś dookoła 2 tygodni trzeba i tak czekać, więc akurat wyjdzie tak, że lekarstwa mi się pokończą, więc na pewno część wydam na lekarstwa, a drugą część no zobaczymy, no. Nie wiem, pomyślę, no słuchajcie. Jak się będę może już zajebiście czuł, no to może gdzieś się wybiorę, no nie wiem, może skoczę do Ełku, może do Olsztyna, tako. No natomiast jak jeszcze będę się słabo czuł, no to nie wiem, co z tymi, przepiję. <laughs> Przepiję, ale na mleku i na sokach. No także jeszcze raz bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję, że byliście u mnie, nie? Że jakoś to poszło, no i że wspieracie mnie przede wszystkim, że mnie wspieracie, nie? No bo dzięki wam też ja nabieram tej siły takiej, że nie, po pierwsze to mnie nie ciągnie w ogóle do alkoholu, a autentycznie ja się sam sobie dziwię. Chociaż tam były komentarze już pod koniec prowadzonego live'a, że o już Mexicano najebany, oj stary, no nie masz ręki na pulsie, nie trzymasz. Nie piłem już od dosłownie 2 miesiące. O kurwa, patrzcie, co ja jeszcze znalazłem w kieszeni. Nie uwierzycie. Nie uwierzycie. Jakieś wspomnienia. Fu, bek. No. <clears throat> Także nie trzymasz, chłopie, ręki na pulsie, skoro twierdzisz, że ja już najebany jestem. Absolutnie nie jestem najebany, nie byłem i nie będę i nie mam zamiaru być. Także słuchajcie, no jaki plan mówię, no zobaczymy, no może się uda dzisiaj jeszcze odpalić jeszcze raz live'a, zobaczymy. No a jeszcze jeden temat chcę poruszyć, <laughs> bardzo mnie ciekawi, bo dał mi kolega Cynk, właśnie to tam major wrzucił, nie? I tam <clears throat> ta szkolna 17 się kończy już. Tam już się źle dzieje, tam źle się dzieje. Tam w ogóle nie wiadomo, co tam się dzieje, tam się już nic nie dzieje.
Konon to ja nie wiem, co z nim będzie. Wcale się nie zdziwię, jak nie wyląduje gdzieś w szpitalu niedługo. Bo jak zobaczyłem, jak on te mleko rozlewa, potem zamiast sam posprzątać, to każe łosiowi to robić. No dobra, okej, dobra. Nie wiem, za co to łoś tam robi, może tam dostał flachę czy coś, nie wiem. Mnie to nie obchodzi. No ale już takie rzeczy <laughs> jak Grubas robi, <laughs> nie, to on ma coś już naprawdę ześwirowany jest. Jeżeli on siedzi, kurde, razem w trójkę z trzech chłopa bez majtek, jak to się mówi, z chujem na wierzchu, no to sorry. Nie wiem, słuchajcie, to tam już te uniwersum pada. I to padnie to uniwersum, bo oni we trójkę tego nie utrzymają. Nie, nie da rady. To uniwersum padnie dla nich. Padnie jak nic. To, co wyprawia Konon, to już przychodzi ludzkie pojęcie. No siedzi, a żeby niechcący, żeby major kamerą najechał niechcący, nie wiedząc, no po prostu niechcący. No i ten siedzi, no wiadomo, z przyrodzeniem na wierzchu. Nie, słuchajcie, to już ta półka spada na psy. I ona spadnie na same dno. Spadnie na same dno, dosłownie. Żeby człowiek, gdzie widać, że nagrywają jakiś film, siedział bez majtochów. <laughs> No nie wiem, nie, brak mi słów, no. Trzeba, nie, on pójdzie do Choroszczy, bank. Bank to jest tylko kwestia czasu ale ja mówię, mnie to zaskakuje, no bo ja już tu nie chcę go jebać, no bo nie wiem, czy on chce pokazać się przed chłopakami, że ma jakieś tam przyrodzenie, no może ma potrzebę, może to gej, kurwa, faktycznie, może pedał, kurwa, nie wiem. No i ta mina, kiedy on pije te mleko, to jest mina chorego człowieka. On takie pił, jakby ktoś miał mu je wyrwać z rąk. Zwróćcie uwagę, jeżeli oglądaliście. Ta mina, te spojrzenie jego. W ogóle prawie nic się nie odzywa. Nie, jemu już korba odwala i no ale dobrze, on sam tak chciał. Sam tak chciał, ja mu tam źle nie życzę, ale doigrał się sam. Sam na własne życzenie. Mógł iść do Choroszczy, był, <clears throat> dostał recepty, mógł kurwa brać te recepty, może by było inaczej i tak dalej. A jemu już odpierdoliło totalnie. To już moim zdaniem powoli to już jest koniec Konona. Tak, bo tam naprawdę już nie ma nawet co oglądać. No ja obejrzałem tylko dlatego, słuchajcie, ponieważ jeden właśnie z moich widzów polecił mi to, on powiedział, wiesz, zobacz, co tam się dzieje, no. I faktycznie tam jest jeden wielki burdel. Jeden wielki burdel tam.
Tam siedzi trzy niepełnosprawne osoby, dosłownie. Taka prawda, no. Także na daną chwilę kończę. Idę zobaczyć te swoje marchewki. Pozdrawiam Was serdecznie. <clears throat> Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że chociaż ja się normalny jeden zostałem z tej całej uniwersum. Naprawdę, bo już to przechodzi ludzkie pojęcie. A ja mam zamiar się do góry pchać, a nie w dół. No, dlatego i bardzo dobrze rzuciłem te chlanie. Jestem naprawdę z tego dumny i zadowolony. I tak no gorzej mam z tym paleniem, wiecie, ciągnie, kurde, ale no ale jakoś leżą papierosy, jeszcze nie przełamałem się. I będę się starał się nie przełamać. Także trzymajcie się. Mexicano jest jaki? Uśmiechnięty i jeden. Trzymajcie się.